Byliśmy u mecenasa. Dawid, musisz to kurwa zrobić, a ten kurwa z klipu kurwa ci pierdoli farmazony, bo ty musisz, jeżeli chcesz udowodnić mobbing, to musisz złożyć rezygnację ze względu na mobbing.
Tak, ale wtedy już...
Bo jak oni ci wystawią kurwa świadectwo, to kurwa będzie powymiatane.
Tak, ale pamiętaj o tym, że jak ja złożę wypowiedzenie, to już ja powrotu do firmy nie mam.
Ale stary, powiem ci jedną rzecz, szczerze, otwarcie. Myślisz, że jakbyś został w tej firmie, wyjebaliby kurwa, oni by musieli wyjebać połowę kurwa kadry.
No i tak niby miało być, nie?
No tak miało być, ale widzisz, jak to kurwa wygląda, tak? Jak oni są wszyscy kurwa powiązani.
To ja wiedziałem, zanim cokolwiek się zaczęło. Akurat. To wiedziałem.
Słuchaj, Dawid, ja ci powiem jedną rzecz. Ja uważam, że musi złożyć to wypowiedzenie, co ma złożone, z informacją do sądu i tak dalej.
Ja pierdolę, w co ja się wjebałem, kurwa. Kurwa mać.
Powiem ci dalej, moim zdaniem, wyślij to kurwa pocztą, wyślij to, albo inaczej, wyślij to, ja ci napiszę proste pismo, tak? Wyślij to wypowiedzenie przez sąd pracy. Że się boisz.
Jest taka opcja w ogóle?
Tak. Ja ci wieczorem napiszę, trzymaj się.